Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie, moi drodzy. Znów tutaj u mnie na kanale będzie królował futbol na najwyższym światowym poziomie. A bohaterem tego materiału będzie Artur Boruc, który, moi drodzy, teraz mieszka w Hiszpanii. Niedawno przyjechał do Rzeszowa. Wyobraźcie sobie, że były legendarny piłkarz Legii Warszawa teraz właśnie w Andaluzji pięknej tam wypoczywa. No faktycznie jest tam przepięknie. Miałem okazję kiedyś być i w Sewilli, i w Maladze. Biorąc pod uwagę, że u nas jest zimno, no to tam ma odpowiednią tą witaminę D dostarczoną. Tak to właśnie wygląda. Artur Boruc był takim piłkarzem, który zagrał sześćdziesiąt pięć spotkań w reprezentacji. Również do tego, moi drodzy, zdobywał dwa mistrzostwa z Legią, Puchar Ligi. Również z Celticiem wygrywał trzy mistrzostwa, Puchar Ligi, także Puchar Szkocji, grał w Lidze Mistrzów. Pamiętamy, był piłkarzem Fiorentiny, Bournemouth, Święty, grał w Premier Lidze Włoskiej, był na Euro dwa osiem i dwa szesnaście i także na Mundialu dwa tysiące sześć. Grał na wielkich imprezach, wiele zdobywał w tym zawodowym futbolu. Grał prawie dwadzieścia dwa lata na tym najwyższym światowym poziomie. Jako dzieciak także trenował taniec towarzyski, ale to nic dziwnego, bo Artur Boruc przecież pochodził z sportowej rodziny, jego tata grał w hokeja. Tak to właśnie wyglądało. Pamiętamy, jak w pewnym momencie Artur Boruc był pewnego rodzaju prekursorem, jeżeli chodzi o Legię. Jakby korzystał z porad psychologa. On i Maciej Żurawski to robili, potrafił wejść na ten poziom. W tamtym czasie Franciszek Smuda nie do końca wierzył w to, że taki psycholog może pomóc. Ale dlaczego bohaterem moim dzisiaj jest Artur Boruc? Bo wyobraźcie sobie, że ten były piłkarz Legii Warszawa razem z Fabiańskim i Wojtkiem Kowalewskim, czyli legendarnymi bramkarzami reprezentacji i także Legii Warszawa, postanowili stworzyć taką szkółkę bramkarską. Fajnie byłoby, gdybyśmy się dochowali takich następców. I teraz Artur Boruc w najbliższym czasie będzie jakby tym się zajmował, będzie czuwał nad tym projektem, bo moi drodzy, wy między innymi w wywiadzie dla Wirtualnej Polski, moi drodzy. Artur Boruc wyznał, że zmagał się z małą depresją. Po zakończeniu kariery mniej więcej rok potrzebował, żeby wrócić na właściwe tory. Moi drodzy, to jest coś niesamowitego, no bo wydawało się, że taki twardziel, że taki właśnie legendarny bramkarz Legii nie będzie miał z czymś do czynienia, z czymś takim. Pamiętamy i Buffon o tym wspominał, że walczył z depresją, także świętej pamięci Enke. Tak to właśnie wyglądało. Ostatnio przecież Araujo był wyczerpany. Pamiętamy też takiego zawodnika Deislera. Powiedzmy sobie szczerze, no depresja dotyka tych sportowców na najwyższym światowym poziomie. Artur Boruc wspominał o tym, że właśnie po tych dwudziestu dwóch latach, kiedy pamiętacie, prawie do czterdziestego drugiego roku życia grał na, na najwyższym światowym poziomie. Ostatni tytuł Legia Warszawa zdobywała z Borucem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To były te jeszcze czasy takie covidowe. Pamiętacie, jak to wyglądało, że ten tytuł Legii celebrowało się właśnie niedaleko bulwarów wiślanych. Tak to właśnie wtedy wy-, wyglądało. A, i też Boruc przeżywa pewnego rodzaju déjà vu. A również wtedy, kiedy Vuko wracał, został Boruc odsunięty już od drużyny, a Legia wtedy broniła się przed spadkiem i się obroniła, więc liczymy na to, że będzie podobnie. Ale wracając właśnie do Artura. Wielokrotnie każdy z piłkarzy czy sportowców wspomina o tym, że moment zakończenia kariery, powieszenia butów na kołku to jest trudny moment. Czasem jest tak, że ci sportowcy wyczekują tego momentu, żeby wreszcie jakoś odpocząć, na przykład jeść dużo, trochę tak jak Roman Kosecki, ewentualnie żeby wyleczyć wszystkie kontuzje, żeby psychicznie odpocząć, ale o tym wspominał Maciej Żurawski. Okej, dwa, trzy tygodnie, cztery, wszystko jest fajnie, ale potem jest ten trudny moment, bo wypada się z tej dyscypliny, z rutyny i dlatego wielu, bym powiedział, byłych piłkarzy, którzy przedwcześnie zakończyli karierę, tak jak trochę Maciej Żurawski, bo przecież jeszcze nie miał trzydziestu pięciu lat, mówią: graj najwięcej ile możesz, próbuj to, rób to do czterdziestki. I Boruc to robił, bo to cały czas sprawiało mu fan. Ale jak przyznał po karierze właśnie i teraz niedawno udzielając ten wywiad, no nie myślał, że to będzie takie ciężkie, bo wypadł z tej rutyny, dyscypliny, brakowało tych meczów po co trzy dni, tej adrenaliny. Jakby od razu, gdy zakończył karierę, stracił przyjaciół. W pewnym momencie pewni ludzie przestali dzwonić, plus do tego no już dziennikarze tak nie wydzwaniali. Piłkarz w pewnym momencie znika z tych świa- ze świata tego medialnego. Skończyły się takie telefony, pytania o mecz, o załatwienie biletów i tak dalej. Na dobrą sprawę wtedy poznaje się tych swoich najlepszych przyjaciół, ale tutaj Boruc, można powiedzieć, jako taki organizm został wyciągnięty z pewnego trybu. No bo sportowiec jest przyzwyczajony, rano trening, wiadomo, co trzy dni mecz i tak przez dwadzieścia kilka lat nagle wszystko okej, odpoczywasz, regenerujesz się, ale potem tego ci zaczyna brakować. No i Artur Boruc sam przyznał, że właśnie mniej więcej z rok próbował powrócić do dobrej formy, miał małą depresję, na, na szczęście wygrał z nią i pomógł mu w tym właśnie psycholog, o którym trochę zapomniał, no bo pamiętacie tamte czasy, kiedy, kiedy w barwach Legii pomógł mu wejść na ten wielki szczyt. Tutaj mu się wydawało, że da radę, sam wygra. Plus do tego Andaluzja, Hiszpania to na pewno pomogło. No i także jakby znalazł nowy cel, między innymi jak widzicie teraz będzie się zajmował między innymi tymi, tymi, tą szkółką, tymi obozami, będzie to nadzorował ten projekt. Także wyobraźcie sobie, żeby być w formie odpowiedniej, no to także trenuje sztuki walki, gra w tenisa, co mnie cieszy jako byłego zawodnika E M Tenis Warszawa, gdy o tym usłyszałem, że właśnie Artur Boruc właśnie rusza się, gra w tenisa, to jest właśnie coś pięknego. Plus do tego walczy, tre-, trenuje. Nawet pojawiła się taka myśl, czy może by nie zawalczył w jakiejś takiej freakowej, bym powiedział, federacji, by spróbował swoich sił, jak to robił Kosecki Rzeźniczek. Wiadomo, Artur Boruc jest milionerem, jakby nie potrzebuje tej kasy, ale nie do końca stwierdził, czy te zdrowie mu na to pozwala, no bo pamiętacie, jak kończył tą karierę, to miał problemy z plecami. Tak to właśnie wyglądało. Z drugiej strony nie chciałbym Artura Boruca ogląda-, oglądającego, oglądać walczącego w freak, freak fightach. Już prędzej wolałbym oglądać go w turniejach tenisowych dla byłych sportowców. No i właśnie Artur Boruc między innymi mówi o tym, że jakby ten temat w tych sportowych mediach jest mało poruszany. Pamiętacie, mieliśmy taką sytuację, że redaktor Smokowski wycofał się z tych mediów, już był wypalony, zniknął. Teraz w ostatnim czasie możemy go posłuchać raczej w stacji muzycznej, czasem gościnnie na kanale sportowym, no ale wiadomo, zarobił dużą kasę, więc jest takim emerytem, tak to właśnie wygląda, ale w, cza- w czasach, gdy był redaktorem Kanału Plus, to się właśnie z tym między innymi zmagał. No i pamiętam, jak to z Buffonem wyglądało i dlatego mnie cieszy, że Artur Boruc powrócił do pewnego rodzaju rutyny, czyli trening, czy, gra w tenisa, projekty właśnie te takie piłkarskie. Tak to właśnie wygląda, więc, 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 więc no na pewno dla sportowców to jest trudne, bo są przyzwyczajeni do pewnego rygoru, do pewnej walki, tak bym powiedział, i jak z tej, tego rygoru wypadają, no to trudno im się jest odnaleźć, bo wielu mogłoby powiedzieć, stwierdzić, no Artur Boruc narzeka, przecież jest milionerem, na emeryturze, powinien się cieszyć, radować. On teraz w tym momencie to docenia, że może po zakończeniu kariery spędzać dużo czasu ze swoimi dziećmi i także żoną, ma czas na podróżowanie, ale chodzi o to przede wszystkim, że w pewnym momencie no, sportowcy są jakby przyzwyczajeni do takiego planu dnia przez dwadzieścia kilka lat. Są pewnie w, pewny, w danej chwili już zmęczeni i na początku jest wszystko fajnie, ale potem tutaj w przypadku Boruca pewnie wdarł się jakiś taki pewnego rodzaju smutek. Na szczęście w odpowiedniej chwili ogarnął się, wrócił na właściwe tory. To mi się właśnie podoba. Tutaj można sobie przypomnieć Wojtka Kowalczyka, który też był przyzwyczajony chłopak z Bródna do podobnej rutyny i w pewnym momencie został ekspertem piłkarskim. Tak to właśnie wyglądało, moi, moi drodzy. Super, że Artur Boruc ogarnął się. Dobrze, że zwraca uwagę na ten temat, no bo pamiętamy, Marek Plawgo, ten fenomenalny lekkoatleta, podobną miał sytuację, również, również redaktor Smokowski, który to nagłośnił. Teraz znów Artur Boruc jakby dał o tym znać i może dzięki temu właśnie, że były reprezentant Polski, były piłkarz Legii Warszawa wspomina o tym wszystkim, że jednak y, y, dopiero później sobie przypomniał, że może do psychologa się wybrać i psycholog mu pomógł, tak jak na y, początku kariery, kiedy właśnie jakby współpracował z psychologiem sportowym i potrafił wejść na szczyt, wygryzł Dudka, grał fenomenalnie w barwach Celticu. Pamiętamy ten moment, że był on w pewnym momencie jednym z pięciu najlepszych bramkarzy na świecie. To było coś niesamowitego, że właśnie miał takie Podejście mentalne, ta praca go zaprowadziła na sam szczyt. Był wielkim kozakiem. Przy okazji zapraszam Was na mój materiał sprzed pięciu lat, gdy właśnie o Borucu Wam opowiadałem. Miałem tą przyjemność, jeżeli chodzi o karierę Artura Boruca, no podziwiać go, gdy w tym sezonie, gdzie właśnie Marek Saganowski grał, Włodarczyk. Pamiętacie te czasy, gdy za jakby no rządów Dariusza Kubickiego Boruc potrafił zdobyć gola z karnego przeciwko Widzewowi. Również wtedy, wtedy, wtedy fajnie debiutował w reprezentacji. I później ten oglądałem wielki powrót króla Artura na Łazienkowską trzy. To też było coś pięknego. Gdy Legia go sprzedawała do Celticu, no to był taki towarzyski mecz, było pożegnanie Boruca, później wielki powrót króla Artura. Następnie znów kolejne pożegnanie, bo po zakończeniu sezonu Celtic przyjechał i Artur rozpłakał się. Pamiętamy, nawet na moim kanale shorty się pojawiały z tego wydarzenia, nagrywałem odcinek również, gdy no niestety Nawałka trochę zmusił Boruca do zakończenia kariery, no i ym, legendarny zawodnik Fiorentiny niestety nie pojechał na mundial do Rosji, a powinien, powinien. No ale wiadomo, był takim dosyć charakterem, którego nie wszyscy lubili, jeżeli chodzi o, o tych działaczy reprezentacji. Tak to właśnie wyglądało. No i Legia, znaczy Polska grała z Urugwajem na Narodowym, no i ja byłem na tym meczu i żegnałem Boruca, więc jak widzicie, w tych kluczowych momentach byłego zawodnika Legii uczestniczyłem, byłem pod wielkim wrażeniem tej niesamowitej formy Boruca, więc super, że Boruc, Fabiański i także Wojtek Kowalewski, czyli trzech byłych zawodników Legii Warszawa, którzy grali w reprezentacji polskiej, także w zagranicznych klubach. Ci zawodnicy będą teraz szkolić młodych adeptów, to, którzy może w przyszłości pójdą drogą Artura Boruca, a także to mi się podoba, że Artur Boruc wygrał walkę z małą depresją, ogarnął się w odpowiednim momencie, zwyciężył tak jak wielokrotnie wygrywał na tym boisku piłkarskim, moi drodzy. Tak to właśnie wyglądało. Także zwrócił uwagę na temat, bo może w tym momencie gdzieś jest jakiś piłkarz, który niedawno zakończył karierę, i który no, z tym się właśnie zmaga. Zobaczcie, Grzegorz Krychowiak zakończył karierę niedawno piłkarską. Oby, oby, oby właśnie szybko realizował się w różnych projektach, żeby, żeby, żeby jakby ta ciemna strona jakby tego życia po karierze sportowca nie dogoniła Krychowiaka, żeby nie dopadła Krychy. Tego mu życzmy. Moi drodzy, jestem ciekaw, co wy sądzicie o Borucu, o tej sytuacji, o tej jego walce z tą małą depresją. Pamiętajcie o łapkach do góry, o udostępnianiu, o podbijaniu, o komentarzach, o oglądaniu archiwalnych moich odcinków. Subskrybujcie mój kanał, bo niedługo będzie kolejna transmisja live na żywo. Tak będzie wyglądał plan na moim kanale. Dzięki serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!